Pozwólcie Państwo, że raz jeszcze przypomnę składy, w jakim obydwa zespoły. Ciczak 25, Władimir Palat 7, Tomasz Kosmańczyk to kapitan zespołu 23, Michał Mak 16, Mateusz Mak 8, Piotrowski 26, Adrian Świątek.
Polski, zawodnik FC Bari, a wcześniej Palermo, a wcześniej Piasta Gliwice, jak to fajnie brzmi, nie?
I w bramce numer 23 nasz kapitan Krzysztof Zajączkowicz, 3 to Igor Lep.
Kamil, jakie wrażenia po meczu, który zobaczyłeś dzisiaj w środę?
Na pewno druga połowa dużo lepsza pod względem generalnie piłkarskim. Szkoda no, tych jakichś tam sytuacji Mariusza Zganiacza słupek, potem chyba Pawła Gamli, tak, gdzie tam piłka też była na linii bramkowej, także no trochę szkoda, no ale powiem szczerze, że no, drużyna troszkę się zmieniła od czasu, jak ja byłem, nie? Także też ciężko oceniać. Nie wiem, jak to wygląda wszystko na co dzień w klubie, ale no, na pewno gra i się troszkę zmieniła od tego czasu.
Mateusz Matras, czy ty liczysz te mecze bez zwycięstwa w barwach Piasta Gliwice?
No, trudno jest ich nie liczyć, bo wszyscy o tym bardzo głośno gadają. No i jest to już u nas chyba bodajże 13 mecz, czy 12 bez zwycięstwa, no i na pewno ciężko jest i myślę, że ciężko będzie nam się teraz przełamać po takich meczach. No ale musimy zrobić wszystko, żeby następny mecz właśnie wygrać.
Dlaczego Radzionków wygrał ten mecz, albo dlaczego Piast przegrał to spotkanie, twoim zdaniem, zdaniem zawodnika? Czego zabrakło?
Czego zabrakło? Na pewno zabrakło trochę szczęścia. Mieliśmy też w drugiej połowie już graliśmy trochę lepiej niż w pierwszej połowie. Dostaliśmy bramkę właśnie do szatni. Na pewno ciężko nam się było podnieść. No ale w drugiej połowie graliśmy już właśnie dość konsekwentnie w obronie. Potem staraliśmy się grać długimi piłkami. Mieliśmy swoje sytuacje, no ale trochę zabrakło właśnie tego szczęścia i skończyło się 1-0.
Znaczy odbiła się bodajże od Krzyckiego i wpadła w zasadzie poza zasięgiem Kozika i się wydaje, że całe szczęście, ale no, mieliśmy jeszcze kilka takich dogodnych sytuacji, między innymi w drugiej połowie.
Adrian Świątek, kiedyś również zawodnik Piasta Gliwice, dziś przyjechał do Wodzisławia, nie do Gliwic, po to, żeby ze swoją drużyną utrzymać dla Radzionkowa pierwszą ligę. Udało się wam. W dobrym stylu?
Udało nam się czy w dobrym stylu? Mi się wydaje, że tak, ponieważ wiedzieliśmy, jak Piast będzie grał, wiedzieliśmy, że będzie to ciężka walka i nastawiliśmy się na to po prostu, żeby strzelić jedną bramkę więcej od rywala i to się udało.
Piast ma dość rosłych obrońców, wy do potężnych zawodników jako napastnicy nie należycie i oszukaliście ich.
To znaczy, no w zasadzie, jeżeli chodzi o szóstkę zawodników, która grała z przodu, że tak powiem, to chyba najwyższy zawodnik miał 1,74 m, 5, także różnica była kolosalna i mi się wydaje, że skrzętnie to wykorzystaliśmy i graliśmy dołem, nie graliśmy długich piłek.
Piast miał zawodników ekstraklasowych, Piast miał stabilną sytuację, a tymczasem Radzionków ma prawie tyle samo punktów co Gliwice. Co byś doradził działaczom czy trenerom Piasta, żeby osiągnęli taki cel?
To znaczy, mi się wydaje, że to jest ich problem i oni powinni to jakoś sami rozwiązać. Mają stadion praktycznie już gotowy i no mi się wydaje, że trzeba coś z tym zrobić i nie wiem, czy postawić na Polaków i za dużo obcokrajowców też nie ma co ten i na młodzież, bo widać u nas jest bardzo dużo młodych zawodników i to jakiś efekt daje.
Zejście waszego bramkarza miało jakiś wpływ na końcówkę?
To znaczy, mi się inne zmiany by były na pewno zrobione, nie wszedłby Suchy, wszedłby ktoś do pola, no ale wygraliśmy, to się liczy.
Po meczu już świętowaliście.
To znaczy, no świętowaliśmy, bo zapewniliśmy sobie utrzymanie i pokazaliśmy się z jak najlepszej strony. A tutaj chłopaki akurat walczą o kontrakty w innych klubach, bo tutaj w Radzionkowie jest ciężko.